Czy polskim skoczkom zabrakło klasy? W piątek Polski Związek Narciarski poinformował, że Thomas Thurnbichler po trzech sezonach rozstaje się z kadrą. Skoczkowie nie komentowali tego wydarzenia aż do niedzieli.
Zmiana trenera, dla ciebie dobra decyzja czy zła?
E, bardzo dobra. Ja jestem bardzo zadowolony z tej decyzji.
Wait a minute!
Ja jestem bardzo zadowolony z tej decyzji.
Ha! A to ciekawe, pod wodzą Thurbichlera Zniszczoł po raz pierwszy stanął na podium Pucharu Świata. W dodatku poprzedni sezon zakończył na dziewiętnastym miejscu. Przed przyjściem Austriaka jego najwyższa pozycja w generalce czterdziesta.
No wiesz, na pewno nie będzie tyle mieszania, nie będzie takiego zamętu i chaosu ze wszystkim, bo, bo to mi się wydaje był główny problem przez ostatnie dwa i pół roku.
A to ciekawe, spójrzmy sobie na liczby. Gdy trenerem był Thurnbichler, Kubacki wygrał sześć konkursów Pucharu Świata. Przed przyjściem Austriaka w dziesięciu sezonach udało mu się to pięciokrotnie. W dodatku Kubacki po raz pierwszy został liderem Pucharu Świata. W szesnastu konkursach nosił żółty plastron, zdobył brąz Mistrzostw Świata i był drugi w turnieju czterech skoczni. Letnie Grand Prix też wygrał.
Myślę, że atmosfera się bardzo wyczyści i będzie, i będzie dobrze.
Wiadomo, w kadrze mogło dochodzić do tarć, nie wiemy, co działo się za zamkniętymi drzwiami. Wyniki starszej części kadry ostatnio też nie były najlepsze, to fakt, ale po tym, co ta dwójka osiągnęła z Thurnbichlerem, brak choćby prostego dziękuję przed kamerą Eurosportu jest ciosem poniżej pasa.
Tak się nie robi.
Jak zachował się trener?
It was a pleasure to work with all of them, and I wish them all the best luck for the next seasons.
Szkoda tylko Pawła Wąska.
Na pewno będzie mi go brakować.
Co myślicie o zachowaniu Kubackiego i Zniszczoła? Napiszcie w komentarzu. Pamiętajcie też o zaobserwowaniu tego profilu.